Pochmurne niebo rozciągało się nad pustkowiem w pobliżu granicy Arizony, gdzie ziemia, zdawało się, utraciła wszelką chęć do życia i witania czegokolwiek. Pęknięta glina i zatarte od słońca okiennice były bezlitośnie obnażane przez długie, nielitościwe cienie popołudnia, które więcej odkrywały niż dawały ciepła. W tej opuszczonej mieścinie, na wpół drewnianej, na wpół pyłem, życie nie kwitło. Ono po prostu tkwiło w zawieszeniu. Budynki pochylały się jak ludzie, zbyt zmęczeni, by stać prosto. Ich konstrukcje rozpadały się na ziemi. Zardzewiały dzwonek, który nigdy nie zadzwonił, zwisał nad drzwiami, które były solidnie zbite gwoździami. Wiatr przesmykiwał się przez szpary, niosąc ze sobą zapach starego potu, końskiego włosia i spalenizny, która kiedyś mogła być chlebem. Pośrodku tego wszystkiego stała ona, boso, z nogami cienkimi i stabilnymi jak słupki płotu. Jej młodsza siostra, ciasno owinięta w worku po ziemniakach, spoczywała na jej piersi. Tkanina, postrzępiona na szwach i wilgotna od oddechu dziecka, miała plamy, których nikt nie zauważał, bo nikt nie patrzył zbyt dokładnie. Mimo to ona trwała w miejscu. Była nieruchoma, jakby jej ciało dawno temu nauczyło się nie drgać na widok niczego. Jakby ta bezruch miała przekonać świat, że jest niewidzialna, albo niemożliwa do sprzedania, albo że już jej nie ma. Nie płakała. Ta zdolność również zniknęła. Pochowała ją gdzieś pomiędzy ostatnim pożegnaniem a pierwszym uderzeniem. Jej usta pozostawały zaciśnięte, a oczy wpatrywały się w przód, ale nie w cokolwiek, co było obecne. Było to spojrzenie, które już przećwiczyło najgorsze. W swoim umyśle była już sprzedana tysiąc razy i wciąż liczono. Mężczyźni krążyli w upale. Starzy górnicy z zardzewiałymi monetami w kieszeniach, kupiec z atramentem na mankietach i pastor, który był zbyt czysty jak na ten wszechobecny pył. Żaden z nich się nie uśmiechał. Nikt tego nie robi w takim tłumie. Licytator przeżuwał tytoń, jakby był znudzony, a nie okrutny. Jego głos pękał niczym sucha gałąź za każdym razem, gdy wywoływał kolejny przedmiot, kolejne ciało, kolejną cenę. Nie spojrzał na dziewczynę, kiedy skinął głową w jej kierunku. Nie była już dziewczyną, była ciężarem, brzemieniem, a być może po prostu parą rąk, których utrzymanie nie będzie dużo kosztować. A gdzieś za grupą mężczyzn, cichy jak zmierzch, stał kowboj i obserwował. Kapelusz naciągnięty nisko, dłonie luźno spoczywały po jego bokach. Nie spoczywały ani nie sięgały, po prostu były nieruchome. Wyglądał jak ktoś, kto zapomniał, jak rozmawiać z ludźmi i nigdy za tym nie zatęsknił. Nikt go nie znał. Może przyszedł po sól, może po gwoździe, może po coś, czego nawet on sam nie potrafiłby nazwać, ale patrzył. Oddech dziecka unosił się i opadał na piersi dziewczyny. Zbyt lekki, by go policzyć, zbyt delikatny, by przeszkadzać. Starsza siostra mrugnęła raz, nie ze strachu, lecz z powodu wspomnienia. Jej matka kiedyś wyszeptała jej, zanim choroba odebrała jej głos: nie mrugaj, kiedy będą próbowali zabrać twoją wartość. Nie pozwól, by zobaczyli, jak opuszczasz oczy. I tak też zrobiła. Utrzymywała kręgosłup prosto, Nawet gdy ciężar siostry ciągnął ją do przodu. Nawet gdy tłum poruszał się i szeptał. Nawet gdy licytator splunął i podszedł bliżej. Nie było żadnej muzyki. Słychać było tylko stukot obcasów butów, szelest pyłu na starym płótnie i świst wiatru przeciskającego się przez połamane deski. Ale w tej ciszy coś świętego zaczęło się poruszać, ledwie słyszalne, ledwie prawdziwe. To była taka cisza, która wstrzymuje oddech, zanim coś się zmieni, zanim coś się złamie albo uzdrowi. A kowboj nie mówił, ale pozostał. I to samo w sobie było już więcej niż większość kiedykolwiek zrobiła. Nikt nie mówił. Taka była zasada. W takich miastach cisza była czymś więcej niż tylko nawykiem. Była prawem. Nie zadawałeś pytań, chyba że byłeś gotów zapłacić za odpowiedź. Nie przerywałeś, chyba że byłeś gotów krwawić i na pewno nie wychodziłeś naprzód, chyba że byłeś przygotowany na to, by coś stracić lub kogoś. Ale on to zrobił, nie z hałasem, nie z zapowiedzią. Po prostu zrobił jeden krok. Powolny, ważący, jakby ziemia potrzebowała czasu, by zrozumieć, że właśnie ktoś rzucił jej wyzwanie. Nie podniósł ręki, nie skinął głową, nie krzyknął licytacji, po prostu ruszył naprzód. Jeden krok i kurz zauważył to wcześniej niż mężczyźni. Oczy się odwróciły, oddechy zamarły, nie ze strachu, nie do końca, ale z powodu dziwnego uczucia, że coś zaraz się zmieni, że może ta chwila, właśnie ta, może mieć znaczenie później, może odbić się echem. Kowboj stanął na skraju podestu, gdzie dziewczyna trzymała siostrę na swoich żebrach. Nie patrzył na licytatora, nie patrzył na mężczyzn. Jego oczy, kiedy uniosły się spod cienia kapelusza, spoczęły tylko na niej, nie skanując, nie oceniając, po prostu widząc. Z boku rozległ się szept, jeden głos, niepewny, ciekawy, na wpół drwiący, czy ona jest twoja? Nie było to pytanie, na które oczekiwano odpowiedzi. Było to stwierdzenie ukryte w wątpliwości, rzucone jak kamień w spokojny staw. Ale on nie odpowiedział. Po prostu pochylił lekko kapelusz do przodu, ledwie. Nie był to gest skinienia. Nie do końca, ale wystarczający, by uspokoić powietrze. Powoli sięgnął do słupka, do którego był przywiązany sznur. Ten sam sznur, który trzymał muły, cielęta, a teraz dziecko, które odmawiało drgnięcia. Węzeł był kiedyś mocno zaciśnięty. Teraz rozwiązał się pod cichymi palcami i bez żadnej ceremonii. Dziewczyna nie poruszyła się, ale jej ciało pochyliło się, ledwie w kierunku jego rąk. Nie od nich. Nie wziął jej za rękę, nie podniósł jej siostry, po prostu zawiązał postrzępiony koniec sznura do własnego siodła. Był to gest bez własności, bez posiadania. Po prostu nowe uwiązanie. Wybór. Nikt się nie śmiał, nikt nie kpił. Coś w tej chwili uciszyło nawet tych, którzy przyszli dla rozrywki, ponieważ oni też to widzieli. Mężczyzna nie kupował, nie ratował. On stał. I to w mieście, gdzie cisza rządziła, było głośniejsze niż jakiekolwiek kazanie. Odwrócił się wtedy, nie by mówić, nie by się tłumaczyć, ale by prowadzić. A dziewczyna poszła za nim. Nie dlatego, że mu ufała, Nie dlatego, że rozumiała, ale dlatego, że po raz pierwszy od dłuższego czasu lina na jej nadgarstku nie paliła. Po prostu spoczywała tam miękka od pyłu i oczekująca. Szlak z placówki był wyboisty, wyrzeźbiony bardziej przez kopyta niż przez ręce. Kurz unosił się niczym duchy za koniem kowboja, a dziewczyna szła obok niego, a nie na nim. Trzymała siostrę blisko, wciąż owiniętą w worek po ziemniakach, choć słońce zaczęło chłodnieć. Jej stopy były popękane, jej sukienka przylegała jak stara kora, a jednak dotrzymywała kroku. Nie padło między nimi ani jedno słowo. Nie podzielili się ani jednym spojrzeniem, które pokazało więcej niż to, co niósł już wiatr. W obozie rozpalił ogień z martwych meskit. Iskrzył się nisko, jakby był ostrożny. Położył cynowy talerz przy płomieniach i położył obok niego dwa kawałki chleba. Potem cofnął się, dziesięć kroków, może więcej. Usiadł na płaskim kamieniu i napił się z wgniecionej piersiówki. Jego milczenie nie było zimne, było celowe. Jakby wiedział, że niektóre rany oddychają tylko, gdy pozostawiono je w spokoju. Ona nie dotknęła od razu chleba. Głód miał swoje zasady, czekało się, by zobaczyć cenę, czekało się, by poznać podstęp, ale kiedy dziecko poruszyło się, przełamała skórkę między palcami, zmiękczyła ją własną śliną i nakarmiła najpierw najmniejsze usta. Dziecko zasnęło z dźwiękiem, który nie był ani westchnieniem, ani snem, tylko miękki rytm, na razie bezpieczny. Dziewczyna nie spała, nie naprawdę. Kucała przy ognisku, a na kolanach trzymała nóż wyrzeźbiony z kości. Rękojeść była gładka od oleju i czasu. Nie był ostry, nie na tyle, by zranić. Wystarczająco, by go było widać. Wystarczająco, by powiedzieć, wciąż mam wybór. Obserwowała mężczyznę. Nie po to, by studiować, nie po to, by planować. Po prostu, by zrozumieć. Dlaczego nie mówił? Dlaczego żadnych pytań, żadnych rozkazów? Jej umysł szukał pułapki, zwrotu akcji, ceny. Ale wszystko, co widziała, to mężczyzna, który poruszał się powoli, który nie wypełniał ciszy opowieściami, który nie patrzył uporczywie, który nie drgał. Kiedy ogień zgasł w popiół, a kojoty śpiewały z grzbietu wzgórza, w końcu położyła dziecko obok siebie i położyła się na skale. Jej oczy pozostały otwarte dłużej niż powinny, ale jej mięśnie, jeden po drugim, przestały być napięte. A dziecko? Spało głębiej niż od tygodni. Jej mała pięść się rozluźniła, jej oddech był spokojny. Tej nocy nic się nie uleczyło, nic nie zostało naprawione, ale coś się rozluźniło, coś się rozwinęło i to było wystarczająco. Ochrzcił ją kiedyś. Pamiętała zimną wodę, zapach oleju i starej bawełny, sposób, w jaki przycisnął dłoń do jej czoła i wyszeptał jej imię, jakby miało ono znaczenie, jakby oznaczało coś więcej niż przetrwanie. Miała pięć lat. Jej matka płakała, nie z radości, z wyczerpania, z nadziei tak kruchej, że pękała nawet w modlitwie. Teraz stał na ganku kaplicy miejskiej, ten sam mężczyzna, to samo płótno, tylko sztywniejsze, bielsze. Jego ręce złożone na Biblii oprawionej w skórę, której rogi były wywinięte od słońca i potu. Nie spojrzał na nią, kiedy licytator wywołał jej imię, nie mrugnął, kiedy lina została zawiązana.
Nie drgnął, kiedy tłum oceniał ją jak bydło, chociaż kiedyś nazwał ją dzieckiem łaski. Zdrada nie polegała na tym, co zrobił. Polegała na tym, na co pozwolił. Nie pobłogosławił aukcji, ale też jej nie potępił. Stał nieruchomo, grzecznie skinając głową, gdy monety zmieniały właściciela. Ofiarował krótką benedykcję pod nosem. Nie dla niej, ale dla kupujących. Taka modlitwa, która unosi się nad prawdziwym bólem. Osobna, dekoracyjna, pusta, zachowała kawałek materiału z kościoła. Był kiedyś częścią zasłony, a może pokrycia ołtarza, miękki, biały, oznaczony woskiem ze zbyt wielu świec spalonych na próżno. Jej matka kiedyś wszyła go w podszewkę sukienki, myśląc, że jest święty, myśląc, że ochroni. Teraz wyścielał owinięcie dziecka. Ciche, wytarte przypomnienie tego, co wiara nie zdołała uczynić. W nocy, gdy grzmoty przetaczały się z dalekiego horyzontu, słyszała jego głos. Nie w słowach, ale w rytmie. Tak jak kiedyś nucił hymny podczas wieczornego nabożeństwa. Sposób, w jaki jego głos załamywał się na słowie zbawić. Ten sam rytm słyszała teraz w każdej burzy. Liturgia straty. Kowboj nie pytał o pastora, nie wspominał o kościele, ale kiedy przejeżdżali obok niego ponownie kilka dni później, spowolnił konia. Nie by gapić się, nie by wspominać, po prostu wystarczająco, by dać jej zdecydować, czy spojrzeć. Nie spojrzała. Niektóre miejsca nie zasługują na twoje oczy dwukrotnie. Dał jej ten wybór i w ten sposób oddał coś małego, coś świętego, coś, czego pastor nigdy nie miał. Niektórzy mężczyźni otwierają historię jak zamknięte skrzynie, chętni do zdobycia tego, co jest w środku. Inni czekają, udając cierpliwość, podczas gdy ich oczy zadają zbyt wiele pytań. Ale on nie był żadnym z nich. Nie gonił za słowami, nawet ich nie szukał. I może to właśnie sprawiło, że same nadeszły. Noce były zimne w tym tygodniu. Ogień płonął nisko i powoli, rzucając długie cienie na ziemię. Dziecko przestało płakać w czasie snu, co było swego rodzaju cichym poddaniem się. Dziewczyna, wciąż bez podanego imienia, wciąż bez ofiarowanego zaufania, siedziała przy płomieniach z ramionami owiniętymi wokół kolan, wpatrując się gdzieś pomiędzy wspomnieniem a horyzontem. Tej nocy nie mówiła, ale jej ręce się poruszyły. W pyle przy ognisku narysowała drzewo, gołe. Gałęzie wyciągały się jak palce szukające tego, co odeszło, bez liści, bez korzeni, tylko idea czegoś, co kiedyś stało wyżej niż jego rany. On nie zapytał, co to znaczy, nie pochwalił jej rysunku, nie powiedział nic. Po prostu patrzył, a potem sięgnął po kolejny pień i delikatnie położył go na ognisku. Trzask, który nastąpił, był miękki, pełen szacunku, jak skinienie głową między dwoma duszami, które widziały rzeczy, których nie opiszą. Ona nadal rysowała. Już nie drzewa, tylko linie, znaki, kształty, które miały sens tylko, jeśli znałeś miejsca, w których była. Pola, przez które chodziła nocą, by uciec przed dłońmi. Stodoła, w której ukrywała się trzy dni z gorączkującym dzieckiem i kawałkiem chleba. Potok, który wciąż płynął przez jej sny, gdzie jej matka kiedyś powiedziała, jeśli przetrwamy zimę, może znowu będziemy ludźmi. Mimo to on o nic nie pytał. Tak wiedziała, że słucha. Ludzie myślą, że opowiadanie historii zaczyna się od mowy. Tak nie jest. Zaczyna się od przestrzeni, od obecności, od kogoś, kto pozostaje obok ciebie wystarczająco długo, aby cisza stała się miękka, aby powietrze stało się bezpieczne, aby twój własny głos nie brzmiał jak zdrada, gdy powraca. Trzeciej nocy powiedziała mu swoje imię, tylko raz, ledwie głośniej niż wiatr. Nie powtórzył go. Po prostu lekko skinął kapeluszem i nalał jej drugą filiżankę kawy z cynowego czajnika. Gorzką, ciepłą, wystarczyło. Nie wyjaśniła drzewa, ani blizn, ani dlaczego oczy dziecka czasem rozszerzały się ze strachu bez żadnego powodu, ale jej głos powrócił powoli, zdanie po zdaniu, oddech po oddechu. Nie dlatego, że pytał, ale dlatego, że tego nie robił. Właśnie przekroczyli suche koryto rzeki, kiedy kurz znów się podniósł, nie od wiatru, ale od kopyt, szybkich, zdeterminowanych. Dźwięk, który nie należał do odległości, ale do decyzji. Kiedy przybył zastępca, miał na sobie więcej metalu niż miłosierdzia, błyszcząca odznaka, wypolerowane buty, papiery złożone na sztywno w skórzanej sakiewce jak Pismo Święte, pistolet nisko na biodrze, ale jego ręka już blisko. Kowboj nie poruszył się. Po prostu pozwolił koniowi zwolnić. Pozwolił dziewczynie stanąć nieznacznie za nim bez nakazu. Nie dobył broni. Nie przyjął postawy. Jego cisza jak zawsze była ostrzejsza niż jakakolwiek klinga. Głos zastępcy był gładki, przećwiczony. Były słowa, powiedział patrząc na dziewczynę, że dziecko zostało zabrane od rodziny, jest ciotka w Benson, złożyła roszczenie, ale twarz dziewczyny nie drgnęła, tym razem nie. Słyszała ten ton wcześniej, tego rodzaju sprawiedliwość, która zaciska ręce wokół twojego nadgarstka i mówi, że to ochrona. Tego rodzaju władza, która uczy się twojego imienia tylko po to, by je wymazać. Kowboj zrobił jeden krok do przodu, tylko jeden, bez groźby, bez pośpiechu. Stał teraz między nimi, między odznaką a dzieckiem, między papierem a pamięcią. Jego ciało było spokojne, ale nieruchome, a jego cisza mówiła więcej niż jakakolwiek prośba kiedykolwiek mogła. Zastępca spróbował ponownie. Nie masz papierów. Nie masz prawa. Żadnego pokrewieństwa krwi. Wciąż nic. Żadnego podniesionego głosu, żadnej obrony. Tylko dłoń kowboja spoczywająca lekko na siodle, gdzie wciąż wisiała lina. Ta sama lina, którą rozwiązał ze słupka. Ten sam węzeł, który nigdy więcej nie został zaciśnięty. Zastępca studiował go, szukając czegoś, co by go sprowokowało, by go popchnąć, ale nie było nic, na co można by nacisnąć. Mężczyzna był skałą.
Nie okrutny, nie zły, po prostu zdeterminowany. A w tego rodzaju ciszy ludzie albo się cofają, albo łamią. Ten się cofnął. Mruknął coś o powrocie z nakazami, o konsekwencjach, o procedurach, ale nikt nie słuchał. Nie naprawdę, ponieważ nawet prawo, kiedy wyczuwa strach, cofa się. Kiedy kurz opadł, a galop konia zniknął w oddali, dziewczyna w końcu wypuściła powietrze. Jej ramiona opadły, tylko nieznacznie. Dziecko zaskomlało, a potem znów ucichło. A kowboj nie odwrócił się, by na nią spojrzeć. Nie zapytał, czy wszystko w porządku. Po prostu sprawdził siodło, poprawił luźny pasek i znów zaczął iść. Ponieważ niektórzy mężczyźni chronią słowami, inni bronią, ale najrzadszy rodzaj, ci, których nigdy nie zapomnisz, chronią swoją obecnością, swoim bezruchem, prostym aktem stanięcia z przodu. Świt nastał tego dnia cicho. Nie był różowy, nie złoty, po prostu miękki, jakby niebo też było zmęczone. Ogień dawno zgasł, ostatnie węgle zakopane w popiele, ale on już osiodłał konia, sprawdził pakunki, nalał resztę kawy do puszki, z której nie pił. Dziewczyna nie mówiła, obserwowała siostrę, jak śpi, jej oddech był ciepły na jej piersi, a palce zwinięte w pobliżu jej obojczyka. Coś w jej twarzy zmieniło się przez te dni. Nie złagodniała, ale stała się bardziej stabilna. Nie czekała już na kolejną zdradę. Przygotowywała się na to, co nastąpi, tę cichą, niepewną przestrzeń, w której strach ustępuje, ale zaufanie jeszcze nie nadeszło. Odwrócił się, by zabezpieczyć ostatni pasek, kiedy ona podeszła, cicha jak kurz. W jej dłoni okrągły, mosiężny kompas. Stary, matowy od lat spędzonych w kieszeni, która nie była szyta, by przetrwać. Nie wskazywał już północy, nie niezawodnie. Szkło było porysowane, igła leniwa w swoim okręgu, ale trzymała go, jakby to miało znaczenie. Zatrzymał się. Spojrzał na jej dłoń, nie na jej twarz. Nie wyjaśniła, nie uzasadniała. Po prostu trzymała go stabilnie, tak jak ktoś oferuje imię lub ranę. Jej ojciec, powiedziała raz, tylko raz, nosił go ze sobą. Mówił, że pomagał mu znaleźć drogę do domu po zbyt wielu nocach w miejscach, gdzie mężczyźni zapominają, do kogo należą. Pił, znikał, wracał pachnący dymem z ogniska i żalem, ale zawsze z tym kompasem w dłoni. A teraz ona go oddawała. Nie odmówił, nie podziękował jej. Po prostu wziął go delikatnie i umieścił w małej bocznej torbie swojego siodła, gdzie rzeczy trzymały się blisko, ale nie hałasowały. Jak wspomnienie, jak znaczenie. Nigdy go nie używał. Ani razu, ale też nigdy go nie zgubił. A gdy lata później ktoś zapytał, czy wierzy w znaki, nie odpowiedział słowami. Po prostu dotknął tej torby. Delikatnie. Jak człowiek, który śledzi kontury czegoś, czego wciąż w pełni nie rozumie, ale wie, że lepiej tego nie zapominać. Ponieważ niektóre dary nie są do wskazywania kierunku, są dla pamięci. A niektóre wspomnienia, gdy zaufane w twoją opiekę, stają się twoim kompasem, Nawet jeśli igła nigdy się nie uspokoi. Lata mijały tak, jak osiada kurz. Powoli, niezauważalnie, aż pewnego dnia zdajesz sobie sprawę, że kształt pod spodem się zmienił. Placówka, kiedyś krzywa i kaszląca, teraz stała pusta. Dachy się zapadły, znaki wyblakły w ciszy. Natura zaczęła odzyskiwać to, co człowiek porzucił. Winorośle wspinały się po belkach, chwasty pękały na stopniach, a wiatr poruszał się przez to wszystko, jakby pamiętał coś świętego, czego nie potrafił wypowiedzieć. Na ganku tego, co kiedyś było składem, stała para butów, zbyt małe dla mężczyzny, zbyt zużyte dla dziecka. Zostawione tam nie z zapomnienia, ale jako znak interpunkcyjny, jakby miały powiedzieć, coś się tu wydarzyło, coś, co warto było zostawić ślad. Nikt nie pamiętał ich imion, nie naprawdę. Były oczywiście opowieści, półsłowne, przekazywane przez wędrownych handlarzy, szeptane w miasteczkach granicznych, o dziewczynie, która szła boso z siostrą owiniętą na piersi, o mężczyźnie, który nie mówił, ale sprawiał, że inni opuszczali wzrok, o tym, jak nie licytował, nie kupował, po prostu wyszedł naprzód. Niektórzy mówili, że był duchem, inni, że kiedyś nosił płaszcz żołnierza, ale zdjął go w dniu, w którym zobaczył więcej miłosierdzia w ciszy niż w flagach. Dziewczyna? Mówili, że dorastała w pobliżu zakola rzeki, hodowała kozy, nigdy nie wyszła za mąż, ale śpiewała do wiatru, kiedy myślała, że nikt nie słucha. Piosenki bez słów, jak kołysanki przekazywane w oddechu zamiast w języku. Dziecko? Nikt nie wiedział. Ale ktoś raz znalazł szkołę w dalekim hrabstwie z nauczycielką, która nosiła kompas na pasku. Mówili, że nie wskazywał nigdzie użytecznie, ale trzymała go blisko. Mówili, że przypominał jej, że bycie zagubionym nie jest tym samym, co bycie samotnym. I pewnego cichego poranka, lata po tym, jak placówka opustoszała, dziecko zatrzymało się tam. Nie było stamtąd. Po prostu przechodziło. Klęknęło w pyle przed schodami kościoła i palcem zaczęło rysować. Drzewo, niewielkie, nieidealne, ale to drzewo miało liście, małe, rozrzucone, sięgające. I gdy rysowało, podniósł się wiatr, niegwałtowny, niegłośny, wystarczająco, by unieść róg zapomnianej zasłony wewnątrz kaplicy, poplamionej woskiem, wybielonej słońcem. Wciąż tam było. Nikt nie mówił, nikt nie musiał, ponieważ nie wszystkie rodziny rodzą się. Niektóre są budowane w pauzie między bólem a obietnicą. I kiedy ta pauza jest uszanowana, kiedy jest naprawdę widziana, zapuszcza korzenie. Nawet w glebie, która kiedyś była uważana za jałową. Nawet w miastach, które czas próbował wymazać.